Fiorina miała ambitny plan: zdominować rynek komputerowy, a w szczególności wyprzedzić IBM i Della. Jej pierwszym ruchem była próba zmiany filozofii firmy poprzez powrót do tzw. zasad garażu. Była to etyka pracy rodem z Doliny Krzemowej zawarta w 11 regułach, które ucieleśniały ducha założycieli HP. Niektóre z tych zasad brzmiały: radykalne pomysły to niekoniecznie złe pomysły. Wymyślaj nowe sposoby pracy i wierz, że razem możemy wszystko. Jednak Fiorina nie ograniczała się do inspirujących przemówień. Była bezwzględna. W swoim pierwszym wystąpieniu jako CEO oświadczyła: Naszym zadaniem jest teraz zerwać ze starymi modelami biznesowymi. Potrzebujemy kuloodpornej infrastruktury, bezpiecznej, niezawodnej i zawsze działającej. Jeszcze jej nie mamy, ale możemy ją stworzyć. Wierzyła, że 87 działów biznesowych HP jest zbyt skupionych na sobie, co prowadzi do nieefektywności i marnotrawstwa. Pod hasłem powrotu do zasad garażu postanowiła zburzyć te podziały i skonsolidować je w zaledwie kilka głównych segmentów. To nie tylko przynosiło ogromne oszczędności, ale też pozwoliło firmie reagować znacznie szybciej. Jednak w miarę wdrażania zmian wśród załogi zaczęła narastać cicha niechęć do Fioriny. Wielu pracowników nie było zadowolonych z jej decyzji i nie byli w tym osamotnieni. Wkrótce potem nadszedł czas na jej najśmielszy ruch. Fiorina ogłosiła plan fuzji HP z firmą Compaq. Była to gigantyczna operacja. Przejęcie miało kosztować HP 25 miliardów dolarów. Po ówczesnym kursie to równowartość około 100 miliardów złotych, a połączenie obu ogromnych przedsiębiorstw zapowiadało się na proces kosztowny i chaotyczny. W tamtym czasie HP zatrudniało ponad 84 tysiące osób, a Compaq blisko 64 tysiące. Dla Fioriny plan wydawał się idealny. HP dominowało na rynku drukarek i oprogramowania, ale traciło dystans w segmencie komputerów, który miał eksplodować w nadchodzących latach. Compaq był z kolei jednym z liderów w tej dziedzinie. Konsultanci wykazali, że siła HP leży tam, gdzie Compaq był słaby i na odwrót. Teoretycznie połączone firmy mogłyby znaleźć oszczędności, eliminując powielające się stanowiska i obiekty, co dałoby HP siłę do zdominowania branży komputerowej. Jeśli chcesz obejrzeć pełną wersję tego materiału, zapraszam na mój kanał YouTube.